Na terenie Stada Ogierów odbył się trzeci zlot weteranów Szos Historia na kołach, organizowany przez Starogardzkie Centrum Kultury i Klub Motocykli Dawnych.
It's a rock, a rock, a rockabilly boogie. Rock, rock, rockabilly boogie. Rock, rock, rockabilly boogie tonight. Wow! When they kick up the shoes, get ready to rock. You're gonna rockabilly, wearing their soul. You feel the hip, you feel the thrill. So come a little baby to the rockabilly beat.
Dziś mamy już drugi dzień, jeżeli chodzi o może cykliczną, trzecią imprezę tegoroczną. E, tak jak rozmawiałem z kolegami, jeżeli chodzi o wyniki frekwencji, no w tej chwili bijemy wszelkie. Na tą chwilę mamy około stu sześćdziesięciu pojazdów. No, możemy się cieszyć, pogoda dopisała, także miejmy nadzieję, że jeszcze jutro wszystko wypali. No i trzecia edycja będzie zaliczona. Do tej pory raczej wszyscy mm, mówili o tej imprezie bardzo pozytywnie, tym bardziej, że załogi, które przyjeżdżają, to są załogi, które były pierwszy raz, drugi raz i przyjeżdżają również po raz trzeci.
Spośród uczestników zlotu było wielu pasjonatów motoryzacji, którzy na co dzień wykonują różne profesje.
W mojej rodzinie od, od dziecka zawsze stykałem się z techniką, każdy wszystko umiał i spotkałem wielu dobrych ludzi, którzy udostępnili mi warsztaty, nauczyli mnie, jak spawać, jak pracować, jak wiele rzeczy zrobić i, i odważyłem się. Trzy lata, trzy lata walki, zaczynałem jako laik, umiałem tylko wyszpachlować samochód, położyć lakier z puszki, a postanowiłem, że jeżeli chcę mieć samochód taki, o jakim marzyłem, to ja go nie kupię, bo źle bym się z tym czuł. Nie kupię gotowego, ale kupię taki, który trzeba będzie remontować i, i sam wyremontuję. Jest koło tysiąca zdjęć z wszystkich etapów prac z trzech lat. I, i teraz jest efekt. Praktycznie od trzeciego maja, wtedy był debiut. Staram się nim jeździć, cały czas coś robię. Tak wyszło.
Rozmawiamy, rozumiem, w złożonym aucie.
Tak, rozmawiamy w złożonym, legalnym, przepisowym, jeżdżącym samochodzie.
Co to za marka jest?
No, to jest Ford. Podobno są Fordy, jeżeli chodzi o samochody, są Fordy i cała reszta. Więc jest Ford, jest to Ford Capri, siedemdziesiąty szósty rocznik, pięć lat starszy ode mnie, w jedynym słusznym malowaniu, jak to pan Ford powiedział, że możesz mieć go w każdym kolorze pod warunkiem, że jest to kolor czarny.
Jak nieskończony I po co ci ten szał? I po co ci ten strach? I po co ci ten krok? Jak nieskończony. I po co ci ten strach? I po co ci ten śmiech? I po co ci ten cień? Jak nieskończony.
Gatunek muzyczny, styl, jaki prezentują, czy pod tym kątem wybiera się artystów na taki zlot weteranów?
Myślę, że to jest sprawa oczywista. Jeśli jest zlot zabytkowych samochodów, motocykle, samochody, więc musi być ten, y, muzyka musi być rockowa, bluesowa i właśnie takie zespoły dzisiaj są na naszej imprezie.
Takie też zespoły mamy w Starogardzie i na Pomorzu.
Tak, i również właśnie ze Starogardu i z Pomorza dzisiaj gościmy te zespoły.
Ale na scenie także e, oprócz występów e, muzycznych inne prezentacje artystyczne.
Tak, odbyły się prezentacje akrobatyczne naszych starogardzianek, które zaszły bardzo wysoko, a mianowicie zajęły Mistrzostwo Polski. I również miałyśmy, mieliśmy okazję oglądać właśnie te występy. Dziewczęta pokazały naprawdę wysoką rangę swoich pokazów akrobatycznych, więc naprawdę były niesamowite przeżycia oglądając właśnie ich występy.
Ewa Betcher ze Starogardzkiego Centrum Kultury, z którą rozmawiam, także od samego początku jest na tym zlocie. Mówię o tej trzeciej edycji. Wczoraj był przyjazd wszystkich tych uczestników. Jakie są wrażenia tych, którzy przyjechali spoza Starogardu?
Muszę przyznać, że bardzo miło się ogląda osoby, które przyjeżdżają już trzeci raz i te osoby bardzo chwalą sobie tą imprezę. Przyjeżdżają z roku na, z roku na rok właśnie i, i są zachwyceni tym, że właśnie u nas w Starogardzie taka impreza się odbywa. Pamiętam, że na pierwszym zlocie przyjechał pan z Poznania z córką w piątek już. Impreza, pierwszy zlot odbywał się w sobotę, w niedzielę, a on przyjechał już na Uralu z Poznania właśnie z córką w piątek wieczorem o dwudziestej trzeciej i powiedział, że jak trafi, to trafi, a jak nie, to pojedzie nad morze. I trafił i na zakończenie powiedział, że to jest jego pierwsza impreza przez jego dwudziestopięciolecie jeżdżenia po imprezach, najlepsza impreza, której każdy służył pomocą i sam klimat imprezy też również był niesamowity i, i przyjeżdża do nas co roku i chwali sobie ją.
Fani bluesa mogli przekonać się, w jakiej formie jest legendarna grupa Nocna Zmiana Bluesa, która obchodzi w tym roku trzydziestolecie istnienia.
Zalewa szczypiący but, kurz drapie w gardło, duszę się wprost, na pełną parę przez cały czas. Dłużej nie mogę, sił mi już brak. Robię co mogę, lecz czuję, że tych Możliwości na cztery kres, a jeszcze cały przede mną dzień. Ledwie zaczęta robota jest. Zegarek chyba zatrzymał się. Będzie ta przerwa w końcu czy nie? Nie daje rady, nie starcza sił. Nie czułem źle się nigdy jak dziś.
Punktem kulminacyjnym zlotu był występ zespołu Ira, który wykonał najnowsze, jak i swoje najbardziej znane utwory.
Przed wami zespół Ira!
Nim oddała klucz, usłyszałem z jej ust, że chce dla mnie wciąż być kimś. A ja uwierzyłem w miłość, potem w przyjaźń. Przecież wierzyć żaden wstyd. Gdyby było coś nie tak, zadzwonisz. Kiedy będzie coś nie tak, to powiesz, dzwonię dziś. I ciągle nic. Gdyby było coś nie tak, ja jestem. Kiedy pójdzie coś nie tak, ja będę, dzwonię dziś. Dlaczego nic? Stoję twarzą w twarz z tym człowiekiem, którym byłem. Zimno patrzy na mnie, jakby chłodem zabić chciał. Lecz to przecież ja, a sam siebie nie zabiję. Gdybym miał urodzić się na nowo, gdyby drugą szansę los mi dał, poszedłbym tą samą ślepą drogą. Będę taki sam, zawsze taki sam, zawsze taki sam, zawsze taki sam. Będę taki sam.